Rzadko to sobie uświadamiamy, ale 80 lat temu dla wielu milionów Polaków wcale nie zakończyły się drugowojenne cierpienia. Niepewność jutra, nie zniknął strach, nie zniknęły inne traumy. Miliony Polaków ruszyły na tak zwane ziemie odzyskane, na Dziki Zachód do Nowego Świata. Ich historię opowiedziałem w książce Repatrland 45 – Drogi Polaków na ziemie odzyskane. To reportaż, który właśnie dzisiaj debiutuje w księgarniach, w dobrych księgarniach, także internetowych. To opowieść o podłym eksperymencie, jaki Wielka Trójka, czyli Stalin, Churchill, Roosevelt, przeprowadzili na milionach ludzi w Europie. Bohaterką tej książki jest m.in. pani Halina Żak, matka aktora Cezarego Żaka. Ona i jej rodzina zostali zesłani na Syberię, a po wojnie do dolnośląskiego Brzegu Dolnego. Jej tato, uwięziony przez NKWD, nigdy już nie zobaczył żony i dzieci. W Repatlandzie 45 opowiedziałem też o rodzinie Renaty Pałys, aktorki, która wcielała się w postać Heleny Paździoch w serialu Świat według Kiepskich, mojej przyjaciółki. Helena Paździoch i Renata Pałys naprawdę mają dużo wspólnego. Paździochowa zamieszkała w poniemieckiej kamienicy, prawdopodobnie była wrocławską autochtonką, a rodzina Renaty Pałys musiała trafić do Wrocławia z Lwowa, który nie był już polski. Babcia Renaty wykupiła jej dziadka z kopalni, z obozu, z więzienia w Donbasie, do którego zesłali go Rosjanie. Przyjechali do Wrocławia i zamieszkali w kamienicy bardzo podobnej do tej, w której żyli Kiepscy i Paździochowie. Repatrland 45 jest pełen podobnych historii. Książkę i audiobook czytane, a jakże przez Cezarego Żaka, syna pani Haliny, o której wspominałem, nie mogło być inaczej, znajdziecie już w dobrych księgarniach, także internetowych. Serdecznie ją Wam polecam. To jest naprawdę kawał ciekawej historii. Tomasz Bonek.